Podczas zaledwie jednego dnia kurs uranu wzrósł o ponad dziewięć procent. Świetnie radzą sobie również spółki z szeroko pojętej branży. Inwestorzy akumulują papiery, gdyż wierzą, że rozporządzenia podpisane przez Donalda Trumpa, których celem jest czterokrotny wzrost amerykańskiej mocy energetyki jądrowej, zapowiadają długoterminowy okres prosperity dla sektora. Z naszych wyliczeń wynika, że pomysł prezydenta, choć ciekawy, to gorzej może być z jego wykonalnością. Znaczna część inwestorów skoncentrowała się na najważniejszych wydarzeniach z otoczenia gospodarczo-geopolitycznego. I mimo że nawet gdybyśmy chcieli przyglądać się wszystkiemu, to i tak jest to niewykonalne, a nadmierne rozproszenie na wiele frontów zwykle pogarsza wyniki osiągane z inwestycji. Ostatnio inwestorzy bombardowani byli informacjami na temat przygotowanej przez administrację Trumpa ustawy. Doszły do tego sprawy sądowe związane z legalnością wprowadzanych ceł. A w końcu mamy temat wojny izraelsko-irańskiej, gdzie jeszcze nikt nie powiedział ostatniego słowa, a świat czeka na decyzję U S A o ewentualnym włączeniu się do konfliktu. Tłem dla wojny izraelsko-irańskiej był uran, a właściwie jego potencjalne wykorzystanie w wersji militarnej w ramach perskiego programu nuklearnego, czemu chce się przeciwstawić i czemu przeciwstawia się Tel Awiw. I właśnie uran jest bohaterem tej analizy, gdyż w tym segmencie biznesowym działo się ostatnio dużo. Zerknijmy w tym odcinku na to, co się działo w ostatnich tygodniach, jeżeli chodzi o akcje szeroko pojętych spółek uranowych. Szeroko, gdyż mowa o przedstawicielach niemal całego łańcucha tworzenia wartości. Od eksploracji i wydobycia rud uranu poprzez ich przetwórstwo, w tym recykling, dostawy różnych komponentów do produkcji energii, w tym paliwa jądrowego, a skończywszy na sprzęcie używanym w procesie jej wytwarzania, w tym mini reaktory. Stałych widzów proszę o łapkę w górę. Jeżeli nie chcesz, żeby ominęły Cię ważne wydarzenia ze świata finansów, to koniecznie dołącz do ponad stu tysięcy subskrybentów naszego kanału. Partnerem odcinka jest dom maklerski X T B, gdzie osobiście handluję bez prowizji do stu tysięcy euro miesięcznego obrotu. Zakładając konto, wprowadź kod referencyjny F X M A G i zgarnij dodatkowe szkolenie. W ciągu ostatnich trzech miesięcy indeks S and P pięćset przybrał na wadze około siedem procent. Ktoś mógłby zasugerować, że to całkiem przyzwoita stopa zwrotu. Rzeczywiście, lecz pod warunkiem, że nie porówna się jej do zmian kursów spółek uranowych, bo tam się dopiero działo. Ceny niektórych firm zyskały trzycyfrowo, a w wielu przypadkach wzrosty wyniosły wysokie kilkadziesiąt procent. Mediana trzymiesięczna dla trzynastu firm uranowych wyniosła około czterdzieści trzy procent. Stado radioaktywnych byków tak prezentuje się na wykresach. Można przyjąć, że musiał być jakiś czynnik wpływu, który doprowadził do tego, iż korporacje z sektora uranowego zachowywały się tak wyśmienicie.
Donald Trump bywa krytykowany za różne posunięcia, które czasami wprawiają rynki w finansowe osłupienie, lecz tym razem akcjonariusze firm uranowych zapewne piali z zachwytu, gdyż prezydent Stanów Zjednoczonych cechował złoty dotyk króla Midasa. dwudziestego trzeciego maja szef administracji republikańskiej wydał cztery rozporządzenia wykonawcze, które odnoszą się do przemysłu energetyki jądrowej. I wygląda na to, że te decyzje mogły nie tylko oddziaływać krótkoterminowo na percepcję branży przez inwestorów. Zwróćmy uwagę na to, że na wcześniejszym wykresie widać dwa wystrzały kursów spółek uranowych. Pierwszy nastąpił z chwilą, gdy prezydent U S A podpisał wspomniane akty prawne, a do drugiego doszło maksymalnie parę dni temu, choć był on nieco słabszy niż ten pierwszy. To oznaczałoby, że paliwo do wzrostu w branży uranowej nie wyczerpało się, a inwestorzy wciąż widzą przestrzeń do kontynuacji zwyżki. Do, co dokładnie zawierają rozporządzenia, że inwestorzy są wciąż pod ich wrażeniem? Jest parę kluczowych pomysłów, żeby usprawnić działanie amerykańskiej energetyki jądrowej. Donald Trump chce, żeby Departament Energii, D O E, przyspieszył proces licencyjny dla nowych reaktorów jądrowych, tych nowo budowanych i reaktywowanych po zaprzestaniu produkcji. Ma on wynieść zamiast obecnych kilku lat tylko osiemnaście miesięcy od złożenia wniosku o dopuszczenie reaktora do działania. Uwaga prezydenta skupiła się również na kwestiach związanych z recyklingiem. Stany Zjednoczone nie poddawały się temu procesowi ani nie przetwarzały ponownie komercyjnych zużytych paliw jądrowych od lat siedemdziesiątych poprzedniego stulecia. D O E ma za zadanie znaleźć sposoby na skuteczny transfer zużytego paliwa jądrowego z komercyjnych reaktorów lekkowodnych do zakładu przetwarzania i recyklingu. Choć Stany Zjednoczone są największym producentem energii jądrowej na świecie, to tylko trzy komercyjne reaktory jądrowe w tym kraju zostały ukończone w tym wieku. Tak powolne tempo oddawania nowych jednostek energetycznych ma się skończyć, bo tego wymaga powaga momentu dziejowego. Trump zadeklarował, że amerykańska moc zainstalowana w energetyce jądrowej, która wynosi aktualnie około sto gigawatów, ma wzrosnąć do czterystu gigawatów w dwa tysiące pięćdziesiątym. Przy czym nie należy zapominać, że papier jak zawsze cierpliwy zniesie najbardziej szalone pomysły, ale w tym miejscu należy postawić bolesne pytanie. Przy założeniu, że będą fundusze finansowe na rozbudowę mocy, a proces certyfikacji nowych reaktorów okaże się sprawny, to skąd Stany Zjednoczone wezmą oktatlenek triuranu, skoro zależą w tej mierze niemal w stu procentach od reszty świata, w tym Kanady, z którą są skonfliktowani na tle polityki handlowej i protekcjonalnego traktowania swojego północnego sąsiada jako pięćdziesiątego pierwszego stanu, no bo chyba no nie wezmą tego z Rosji. Zresztą, nawet gdyby taki pomysł zrodził się, to nie przypuszczamy, żeby Kreml nadto kwapił się do współpracy z U S A w zakresie eksportu, bo sam ma swoje potężne potrzeby, a do tego warto jeszcze zabezpieczyć sobie rezerwę strategiczną. Marcin Kuchciak z naszego zespołu przeprowadził proste studium wykonalności pomysłu czterokrotnego zwiększenia mocy zainstalowanych w Stanach Zjednoczonych. Z danych E I A wynika, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim potrzeby roczne amerykańskiej energetyki jądrowej wyniosły czterdzieści osiem i sześć dziesiątych miliona funtów oktatlenku triuranu, co w przeliczeniu na tony dawało ponad dwadzieścia cztery tysiące ton. Z jednej tony uranu uzyskuje się jeden przecinek osiemnaście setnych tony oktatlenku, co oznaczałoby, że coroczne zapotrzebowanie przemysłu U S A zamyka się kwotą dwudziestu tysięcy sześciuset ton uranu. To nieco mniej niż wydobywa największy producent surowca na świecie, Kazachstan. Stosując regułę kciuka, czyli pomnóżmy tę potrzebę razy cztery, wyszłoby to ponad osiemdziesiąt tysięcy ton uranu, podczas gdy na świecie obecnie wydobywa się niespełna pięćdziesiąt tysięcy ton. Oczywiście to spore uproszczenie z różnych względów, choćby z tego powodu, że zakładamy jedynie obsługę istniejących bloków. Według I E A na każdy gigawat mocy przypada rutynowo sto pięćdziesiąt ton uranu rocznie, ale aż trzysta do czterystu pięćdziesięciu ton uranu trzeba brać pod uwagę przy pierwszym załadunku paliwa, gdy uruchamia się produkcję energii. Być może do dwa tysiące pięćdziesiątego technologia jądrowa pójdzie naprzód i zmniejszy się surowcożerność branży. Szansą może okazać się szersze wykorzystanie rynku wtórnego do pozyskania paliwa jądrowego, czyli między innymi z uranu i plutonu pochodzących z recyklingu ze zużytego już paliwa, ponownie wzbogaconego zubożonego uranu, uranu pozyskanego ze starej broni czy plutonu klasy niewojskowej. Ale przedstawione obliczenia i tak pokazują, że coś w planie Trumpa co do wykonalności rodzi wątpliwości. Najprościej zwiększyć wydobycie, bo rezerwy uranu są, a już teraz bilans popytowo-podażowy jest ujemny. I to od lat. Popyt globalny, nazwany na grafice World Requirements, przewyższa o mniej więcej jedną czwartą podaż z kopalni. Nie uwzględniamy istniejących zapasów ani odzysku wtórnego. A firmy wydobywcze, które dotknęło to, że w połowie poprzedniej dekady popyt i podaż niemal zrównały się, jakoś nie spieszą się z budową nowych kompleksów górniczych. Dlaczego? Bo to nie taka prosta sprawa. Według szacunków eksperckich na świecie mamy Ponad pięć milionów dziewięćset tysięcy ton uranu w postaci zasobów o uzasadnionym stopniu pewności i zasobów domniemanych, co przy absurdalnym założeniu, że zasoby domniemane w stu procentach przejdą do kategorii o uzasadnionym stopniu pewności i wydobyciu osiągniętym w dwa tysiące dwudziestym drugim, dawałoby rezerwę na sto dwadzieścia lat. Fajnie to może i brzmi teoretycznie, lecz jest dalekie od prawdy, bo każdy dyrektor generalny uranowej firmy poszukiwawczo-wydobywczej natychmiast postawi sobie kardynalne pytanie: jak będzie wyglądało otoczenie gospodarcze za kilkanaście lat? A przy obecnym poziomie niepewności gospodarczej, który jest najwyższy od tysiąc dziewięćsetnego roku, pytanie to stanie się jeszcze bardziej palące. Budowa kopalni w większości przypadków to nie jest szast-prast, jak w przypadku odkrywki litowej na przykład, że po góra kilku latach odpalamy wydobycie. Tak dobrze niestety nie ma. Najwybitniejsi w górnictwie uranu są w stanie przejść od fazy planowania do uruchomienia produkcji w ciągu dziesięciu lat. Zwykle to jednak trwa sporo dłużej i wysokie kilkanaście lat jest raczej normą niż wyjątkiem. Podobnie zresztą jak w przypadku innych metali. Przykładem może być górnictwo miedzi, niklu, cynku czy chociażby złota. Wielu górników uranowych stanie przed pewnym dylematem. Czy opłaca im się zwiększać wydobycie, czy może jednak ostrożnie do tego podejść, czyli powoli rozbudowywać moce, a przede wszystkim czerpać korzyści ze wzrostu ceny za jednostkę wagową surowca. Drugi wariant jest nam bliższy, gdyż skokowe zwiększenie wydobycia jest obarczone większym ryzykiem wyłożenia się biznesowego. Od początku tego roku cena uranu znajdowała się do marca w defensywie. Od kwietnia doszło jednak do znaczącej poprawy, gdyż część inwestorów zaczęła dyskontować nadchodzące rozporządzenia wykonawcze Trumpa. A kulminacją była ostatnia sesja, gdy kontrakty terminowe na uran zyskały w trakcie jednego dnia ponad dziewięć procent. Stało się to po tym, gdy na rynek napłynęła informacja, że Sprott Physical Uranium Trust kupi fizyczny uran o wartości około dwustu milionów dolarów na potrzeby nowego funduszu. To dwukrotnie więcej niż ten największy fundusz uranowy na świecie sygnalizował wcześniej, prezentując pomysł utworzenia wehikułu inwestycyjnego w ramach umowy z Canaccord Genuity. Taki nadpopyt jednoznacznie ilustruje to, że wielu inwestorów widzi obiecujące perspektywy uranowe. Pewien wpływ miała na to też nieco wcześniejsza deklaracja kazachskiego Kazatompromu, czyli globalnego górnika numer jeden, że osiągnie on średnią produkcję na poziomie czternastu milionów funtów, czyli prawie dwadzieścia procent poniżej prognoz ogłoszonych na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
W gruncie rzeczy prezydent Trump nie miał innego wyjścia, jak postawić na rozwój energetyki jądrowej. Dlatego nie stanowi to nadmiernego zaskoczenia dla tych, którzy przyglądają się branży. Chińczycy, największy rywal Amerykanów w walce o światową hegemonię, chcą zwiększać do dwa tysiące czterdziestego moc swoich elektrowni jądrowych do dwustu gigawatów. To przejaw transformacji energetycznej państwa środka, która zmierza, czy też zamierza zapewnić sobie jak najtańszą energię i jednocześnie zmniejszyć udział w miksie węglowych kopciuchów. A to kolejny krok do wzmocnienia swojej przewagi konkurencyjnej. Być może na wyobraźnię ekipy Donalda Trumpa podziałał ostatecznie fakt oddania w maju dziesięciu nowych reaktorów w Chinach, choć był to być może jedynie spontaniczny impuls wpływający na posunięcia administracji republikańskiej, to gdy się popatrzy na politykę władz państwa środka, to parę rzeczy staje się oczywistych. Chiny zmierzają zbudować sto pięćdziesiąt nowych reaktorów jądrowych w latach dwa tysiące dwudziestego do dwa tysiące trzydziestego piątego, przy czym około trzydzieści jest obecnie w budowie. Czynią to przy tym szybko. Zamiast jedenastu lat, jak to wygląda na świecie, średni czas budowy reaktora przez Pekin to maksymalnie siedem lat, a czasami krócej. Nie dotyczy to wyłącznie budowli na potrzeby wewnętrzne. Imponujące tempo cechuje również sprzedaż eksportową. Przykładowo Chińczycy postawili sześć reaktorów w Pakistanie w ciągu prawie sześciu lat każdy. To sprawia, że rośnie popyt na usługi chińskie, co przekłada się na wypieranie z rynku dotychczasowych tłustych kotów. Chiny rozpoczęły też eksploatację pierwszego na świecie reaktora jądrowego czwartej generacji. To olbrzymi projekt Shidao Bay jeden oddany do użytku w grudniu dwa lata temu. Ogólnie rzecz biorąc, analitycy sądzą, że Chiny prawdopodobnie wyprzedzają Stany Zjednoczone o dziesięć do piętnastu lat pod względem zdolności do rozmieszczenia reaktorów jądrowych czwartej generacji na dużą skalę. To robi na tyle duże wrażenie, że Jacopo Bongirno, profesor inżynierii jądrowej Massachusetts Institute of Technology, stwierdził, że Chiny są de facto światowym liderem w technologii jądrowej. Jak wygląda plejada spółek uranowych? Świat zmienia swoje oblicze energetyczne. O tragedii w japońskiej Fukushimie mało kto już zdaje się pamiętać. Dążenie do dekarbonizacji planety oraz do jak najtańszych i nieuzależnionych od kaprysów pogody źródeł energii stało się wyznacznikiem dla decydentów, a przy tym i przy takim podejściu energetyka jądrowa pasuje jak ulał. Naszym zdaniem firmy sektora mogą stanowić w długiej perspektywie interesujące dopełnienie dla dobrze zdywersyfikowanego portfela inwestycyjnego. Słowo długiej jest tutaj kluczem, bowiem jak spojrzymy na wykres, to ewidentnie da się zauważyć, że obecne kursy akcji spółek uranowych w wielu przypadkach są powyżej poziomów docelowych wyznaczonych przez analityków firm inwestycyjnych na najbliższe dwanaście miesięcy.
No ale to nie pierwszy raz, kiedy analitycy mogą się mylić. Według nas to nie jest sektor dla każdego, jeżeli nie załapałeś się na wcześniejsze wzrosty. Rozpiętość zmian jedno-, trzymiesięcznych i rocznych jest olbrzymia, a zatem papiery dla inwestorów, którzy rozumieją, jakie kuku mogą zrobić wielkie obsunięcia. Przy takich drawdownach naprawdę trzeba mocnych nerwów, żeby nie wpaść w panikę. Dla tych, którzy wolą żeglować po bardziej spokojnych wodach, pozostają E T F-y. Nie jest ich wiele, dla polskich inwestorów jest dostępnych pięć w formule U C I T S. Wchodzą w skład funduszy z rodzin VanEck, HANetf, Global X i Wisdom Tree. Roczna opłata za zarządzanie waha się w przedziale czterdzieści pięć setnych do osiemdziesiąt pięć setnych procenta. Jeżeli ten odcinek przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę.